Hejka, hejka, co tam u was, kochani, słychać? No, było mnie dobrze, dzisiaj obchodzimy święto Dzień Mamy. Z okazji mam, z okazji wszystkich mam, składam
Tak? To ja. Andrzej, ty powiedz mi, coś zrobisz? To ale twoja kobieta jest ciężka.
wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy.
Fabryka. Przecież znasz mnie.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń,
Chyba trudno. Ryży, ryży. Sprawy nasze muszą trochę poczekać.
dużo pieniędzy,
Wracam do domu. Wrócę znów do. Muszę pojechać pomóc swoim. Rozumiesz?
dużo pieniędzy, spełnienia marzeń, zdrówka przede wszystkim.
Chyba panie. Trzeba nie zrobić most. Może tak, ale nie.
A co tam u was słychać?
Póki ja tobie. Trzymaj się, Andrzej.
A co tam u was, kochani, słychać? Co dziś porabialiście?
Kolejnego dnia, zaraz po otwarciu w restauracji Maćka, pojawił się zupełnie niespodziewany gość.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani mnie nie poznaje.
Nie, tyle gości się przewija.
Niedawno jadłem tutaj kolację i zostawiłem tutaj swój neseser.
A, to pan. A teraz sobie przypominam.
No i dzisiaj przyszedłem, żeby go odebrać.
Tyle czasu minęło.
Wiem, ale byłem za granicą i nie mogłem wcześniej.
Co tam u was, kochani, słychać?
Jasne, rozumiem. Musi pan z szefem porozmawiać.
Ale jest tutaj.
Szef czy neseser?
No i szef, i neseser.
A, to już idę po szefa.
Dziękuję.
Co tam u was, kochani, słychać?
No, dzień dobry.
Jak się jeszcze czujecie?
Cześć, dobrze, że jesteś. A co, stało się coś? Nie, wiesz, muszę pójść z Angeliką do lekarza i chciałem zapytać, czy mógłbyś mnie na chwilę zastąpić. No mogę, a co się stało z Angeliką? Ma jakieś kłopoty? Nie, to drobiazg, wiesz, rutynowa kontrola po prostu. A, czyli ostatnia prosta przed porodem, co? No tak, nie mogę się doczekać. Ja też nie, już niedługo będziemy wujkami. A ja zrobię huczne pępkowe. No pewnie, no, żeby młody zdrowo rósł.
Co tam u was, kochani, słychać?
Chyba Angelika.
Jak się czujecie?
A nie, to Maciek, przepraszam. Halo? Nasz Maciek. Tak, u nas wczoraj. Później mi odpowiesz. Halo?
Słuchaj, jest problem. Przyszedł do mnie ten facet od nesesera.
Co, żyje?
O, żyje i to jak? Przyszedł i się awanturuje.
O co mu chodzi?
Ma pretensje, że nie ma tu jego nesesera.
No co z nim zrobiłeś?
No tak jak mówiłem, odniosłem żonie.
No to o co mu chodzi?
Twierdzi, że nie miałem prawa i że go okradliśmy.
No to bzdura jakaś.
Też mu to mówię, ale on nie chce wierzyć.
Wiesz co, to może Romek prześlę ci nagrania, a ja zgram monitoring i podrzucę ci i pomogę wszystko wyjaśnić.
O, super. To czekam na ciebie.
No cześć.
Cześć.
Co się dzieje?
Ten facet od nesesera Maciek go okradł.
Co tam jeszcze u was, kochani, słychać?
Miałeś dobry pomysł z tym nagraniem.
Wbijaj do mnie na mojego live'a na YouTubie.
Nie, czekaj, czekaj, jak to ten facet żyje? A Maciek oddał neseser i pieniądze żonie.
Może zaraz zrobię live'a na fejsie.
Powiedział, że tak. Nie wiem, wyślij mu to nagranie z komórki, a ja zgram monitoring i pojadę do niego i pomogę mu to wyjaśnić. Tak, jasne. A gdyby Angelika tutaj przyszła, to powiedz, żeby na mnie zaczekała, dobra? Oczywiście, pewnie.
Słuchajcie, powiecie mi, co się stało?
Wiesz co, ja już lecę, może Lolek ci wszystko opowie.
Tak, ja opowiem. Lolek opowiedział mi historię tego tajemniczego neseseru. Facet zostawił list pożegnalny, a potem pojawił się jak gdyby nigdy nic.
Co tam jeszcze u was, kochani, słychać? Co dziś porabialiście?
Ciekawe, o co tu mogło chodzić.
Albo porabiacie?
Arleta Sarnacka z synem Majkiem ukrywają się w domu zajmowanym do niedawna przez Mariusza Ryniewicza i Jana Wirskiego.
Damy ten klocek tutaj? Tutaj. Dobrze, a ten może być tutaj? <laughs> Wspaniale, kochani.
Rzuć broń! Rzuć broń! Na bok!
Co tam u was, kochani, słychać?
Powtarzam panu po raz kolejny.
Wbijaj do mnie na live'a na YouTubie.
Nie miał pan prawa otwierać mojego nesesera.
Może
A co pańskim zdaniem miałem zrobić? Mój neseser powinien na mnie czekać, aż go osobiście odbiorę. Proszę pana, minęły 3 tygodnie. Uznałem, że to jest wystarczający czas, żebym zajrzał do środka i w ten sposób znalazł właściciela. Nie, pan mnie po prostu okradł. Proszę pana, powtarzam już panu, że oddałem pieniądze pańskiej żonie. Dzień dobry. Cześć, Maciek. Cześć. A ten pan to kto? Pan pomógł mi otworzyć pański neseser tak, żeby go nie uszkodzić. A, wspólnik. Nie, nie. To był dla mnie właściciela.
no to tam was, kochani, słychać?
Od tych rzeczy jest policja.
Jak wam mija dzień?
Tam powinniście odnieść moją własność. Jasne, ale pieniądze nie trafiłyby tak szybko do pańskiej żony.
Jak to dzisiaj dał laurkę dla mamy?
Nie mojej żony. Jego pieniądze. No to 50 tysięcy. 50 tysięcy? To chyba jakiś żart. W neseserze było znacznie więcej. Co zrobiliście z resztą? Nie było żadnej reszty. Dlaczego pan kłamie? Przecież zostawił pan list, w którym ewidentnie było napisane, żeby pieniądze oddać Żonie.
Ja wam pokażę
Ale nie napisałem, co macie zrobić z resztą pieniędzy. Nie. Ja idę na policję, chyba że natychmiast otrzymam resztę pieniędzy. Ale tam nie było niczego więcej.
O, moja mama wczoraj robiła
A jak to udowodnicie? Ja mam wyciąg z konta. W tym dniu wypłaciłem dużo więcej pieniędzy i wszystkie umieściłem w neseserze.
na dzień mamy torta robiła.
Proszę pana, tak się składa, że mamy nagranie z monitoringu z momentu otwierania nesesera. Czemu pan kłamie?
A ja dzisiaj kupiłam taki tort
Do tego kolega wszystko sfilmował i przesłał mi na telefon.
na dzień mamy.
Zaraz panu pokażę.
Taki tort w netto kupiłam za 47 zł.
Facet ewidentnie chciał nas naciągnąć. Nie wiem, na co liczył.
Na dzień mamy.
Na szczęście mieliśmy te nagrania. Tak naprawdę nie mógł niczego od nas się domagać.
Będę wbijać, wbijać, kochani.
Leż spokojnie.
Mam być spokojny.
Przestań. Spokojnie, kość cała. Kula przeszła na wylot. Chodź, wstawaj, pomogę.
O, a mój wczoraj kupił taki tort dla swojej mamy, kochanej mamie. Takiego to kupił.
No widzi pan. Co widzę? Jakieś zmontowane nagranie.
To samo mam na telefonie.
Bzdury. Pewnie tak samo zmontowane jak ten poprzedni.
Ciekawe, kto miałby to zmontować i po co?
Renata, co ty tutaj robisz?
A co, nie cieszysz się, że widzisz żonę? Dziękuję panu, panie Maćku, że mnie pan powiadomił o powrocie męża marnotrawnego.
Tak, właśnie z kolegą próbujemy wyjaśnić pani mężowi, ale...
No to ja panu już wyjaśnię. Po pana wizycie nie mogłam spać całą noc. Szperałam, szukałam, aż znalazłam.
Co znalazłaś?
To. Wyprowadziłeś z konta całą naszą kasę i dałeś nogę do Brazylii.
Czytałaś moje maile?
A czytałam.
A jakim trafem?
A jakim prawem ty wyjąłeś z konta wszystkie pieniądze i uciekłeś do jakiejś do Brazylii?
Nie wybrałem wszystkich pieniędzy. Zostawiłem ci 50 tysięcy.
I sfingowałeś samobójstwo.
Stwierdziłem, że będziesz mniej cierpiała.
O, łaskawco. I co? Nie udało się nowe życie?
Nie udało się.
Dzisiaj mamy dzień mamy, także
Ona okazała się zwykłą A do tego jeszcze jej ojciec się pobił i zabrał mi wszystkie pieniądze.
z okazji dnia mamy wszystkim mamom życzymy dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń.
No, nie miałem za co wrócić do Polski. Musiałem pożyczać, a to nie było łatwe.
I wróciłeś i postanowiłeś, że ograbisz mnie nawet tych 50 tysięcy, tak? I po to tutaj przyszedłeś.
Żeby zawsze była zdrowa.
Ty nie renatuj mi to, dobrze?
Proszę państwa, proszę, żeby załatwiali państwo swoje sprawy poza restauracją.
Kochana była przy nas
My z kolegą chyba nie możemy już więcej pomóc.
całym dniem, duszą,
Halo? Zostań chwilę w restauracji.
do końca naszych żyć.
Poczekaj, wyjdę na zewnątrz. Przepraszam.
Wiktor? Próbowali mnie zabić.
Kto?
Ludzie agenta.
Gdzie?
W mieszkaniu operacyjnym. Ale poradziłam sobie. Wirski mi pomógł.
Nic wam się nie stało?
Wirski trochę oberwał, ale przeżyje.
A co z nimi?
Wiktor, oni są zlikwidowani, rozumiesz?
Potrzebujecie pomocy?
Nie, ale tutaj chodzi o ciebie i o twoją rodzinę.
Co takiego? Przecież ich zlikwidowaliście.
Ich tak, ale nie było z nimi agenta. Nie rozumiesz? Musicie uciekać. Jesteście razem?
Cholera nie. Umówiłem się z Angeliką w Lombardzie.
Za ile tam będziesz?
Za 15 minut.
Cholera, zadzwoń do niej, dobra? I powiedz, że musi uciekać. Ten będzie chciał was zlikwidować.